Bus Driver i Call of Duty Modern Warfare trzy, no idealne wręcz gry do nagrania, stały sobie tak z rana. Nagrałem Call of Duty i teraz właśnie biorę się za Bus Drivera. Linia dziewiętnaście. No to nie będzie jakoś, myślę, długi kurs, więc myślę, że jeszcze spokojnie się wyrobię do tej siódmej. Jeśli o czymś bym mógł teraz porozmawiać, to myślę, że być może teraz na chwilę coś jeszcze dodam o tym L A Noire, bo właśnie myślałem o tym, żeby L A Noire nie nagrywać, no i sobie te L A Noire pobrałem, wiadomo. Pograłem sobie trochę w L A Noire, bo okazało się, że faktycznie działa, tyle że no się niestety kurde tnie i dlatego myślałem o tym, żeby jednak nie nagrywać na słabszej rozdzielczości. Bo gra i tak ma zajebisty klimat ogólnie i myślę, że naprawdę byłoby warto. Tym bardziej, że no w L A Noire można by się naprawdę było pośmiać z moich faili, bo naprawdę w L A Noire to trzeba być no mądrym, tak? Trzeba ogólnie tam odgadnąć emocje, emocje ludzi, trzeba wiedzieć, kiedy oni kłamią, a kiedy oni mówią prawdę i na pewno niejednokrotnie do sobie do takiej sytuacji, żebym sfailował coś i nie wiedziałbym w ogóle, o co chodzi. Tym bardziej, że no L A. Noire to jest taka gra, o której okej, nie tak łatwo się zapomni fabułę i na pewno fabułę będę miał tam dalej w głowie, będę pamiętał fabułę, będę pamiętał plot twisty, ale no już samym zasłuchanie to już nie jest takie łatwe do zgryzienia i tutaj już bym naprawdę miał problemy. Musiał naprawdę pomyśleć, co sami to zrobić, czasami to wybrać. Tym bardziej, że naprawdę L A Noire sam dawno nie oglądałem. Teraz sobie trochę pograłem L A Noire, ale to tylko i wyłącznie do y, jednej sprawy w tej drogówce. A dalej sobie myślę, że na chwilę obecną nie zamierzam grać. Sprawdziłem, czy L A Noire działa jako tako. I teraz pozostaje kwestia już tylko ewentualnego nagrania. No i to jest jeszcze oczywiście naprawienie pewnego problemu, ponieważ no, z jakiejś racji mi się teraz dźwięk nie chce odpalić w L A Noire. Mam problemy z dźwiękiem, które są niepokojące i mam nadzieję, że uda się to jakoś rozwiązać. No, ale takie możliwe, że gdy się to uda rozwiązać i faktycznie L A Noire będzie już znowu normalnie działać, to L A Noire jak najbardziej będzie nagrywane. No i będzie to oczywiście zajebiste do, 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 doświadczenie, tym bardziej, że no faktycznie no, mogą być faile, no jest tutaj trzeba dodać fakt, że L A Noire mało kto nagrywał na polskim YouTubie. Tam jedynie S A R nagrywał T-Volt. I to chyba było na tyle, jeśli chodzi o ludzi nagrywających L A Noire.
Jest naprawdę to może być ciekawe. Gra też no jest długa, więc no byłoby sporo odcinków, więc no raczej tutaj by musiała zastąpić jakąś wielką serię, która na chwilę, obecnie, na chwilę obecną jest nagrywana. Nie wiem, o co po Vice City dopiero L A Noire będzie. Bo ta gra od Rockstara, to można by ją właśnie zaliczyć do tej kategorii. No jest, pomyślę. Okej. Ale skoro już teraz coś wspomniałem o L A Noire, to można by jeszcze kontynuować inny temat, a mianowicie Netflix. No, słuchajcie, ludzie naprawdę mają już bekę z Netflixa, w sensie do Polacy mają bekę i się wcale nie dziwię, znaczy niektórzy mają bekę, a niektórzy tego Netflixa przeklinają, nienawidzą go. Rozumiem zarówno jedną, jak i drugą stronę barykady, no kurde, yy, ludzie się oczywiście śmieją z tego, że Netflix planuje wprowadzić w Wiedźminie coś takiego, że to będzie jakiś content dla dzieci i że ci Wiedźmini będą nawracać potwory do tą mocą przyjaźni, co już w ogóle jest po prostu posrane do granic możliwości, naprawdę Netflix już taką manianę odpierdala, że to się po prostu w głowę nie mieści i ludzie mają z tego bekę, ja sam mam z tego bekę, kurde, ja napisałem pod jednym komentarzem, że o, ta, no Wiedźmina przyjdzie toalet, Rartire, bo to wiadomo o jakie postać chodzi, nie? I <laughs> ktoś mi na to odpisał, no jest, brakuje tego, żeby Wiedźmini chodzili, kurde, w kwiatkowych zbrojach z kwiatkami we włosach i żeby śpiewali piosenki o przyjaźni. <laughs> Nie, ludzie, to się nie ma prawa udać. To się kurwa nie ma prawa udać. Naprawdę, to będzie, to będzie po prostu koszmar. To będzie koszmar, a nie film. Okej, ja sam osobiście nie mam za bardzo problemu z My Little Pony, nawet wiadomo, no, My Little Pony ma swoje dobre aspekty i faktycznie dzieci potrafi czegoś nauczyć, tyle, że taki klimat w ogóle w żadnym stopniu nie nadaje się do Wiedźmina, no ludzie, kurde. Więc w ogóle zacznijmy od tego, że tam na pewno nie będzie Geralta i reszty, tak? To na szczęście Geralta i Lamberta Jaskera oni nie ogarnią w ten sposób, nagle nie wymyślą sobie chyba, że Lambert będzie śpiewał piosenkę o przyjaźni, bo to już naprawdę będzie totalna rzeźnia. I to wcale nie w pozytywnym tego słowa znaczeniu, to będzie masakra. W negatywnym tego słowa znaczeniu. A teraz mamy ten fajny tunel. W ogóle ten tunel również pojawia się w osiemnaście Lips of Steel, ja właśnie mówiłem o tym, że te gry mają praktycznie z, ma za tą samą grafikę, ale to jest spoko, naprawdę lubię zarówno Bus Drivera, jak i osiemnaście Lips of Steel. No, ale wracając do tematu, to naprawdę, ludzie, to nie ma prawa się udać. To po prostu nie ma prawa się udać. I Po coś takim, ja już naprawdę wątpię w to, że Netflix się jeszcze w jakikolwiek sposób podniesie i że jeszcze ludzie będą chcieli mieć z nim do czynienia. I naprawdę, ja to liczę na to, że Netflix upadnie, że oni zbankrutują jakoś coś, że wszyscy się od nich odwrócą, bo na nic innego oni nie zasługują. Naprawdę, za to co robią w tym momencie, to oni nie zasługują na nic innego, jak na to właśnie, żeby ludzie się od nich odwrócili. Raz na zawsze. Ale nie, to jest po prostu rzeźnia, no magię przyjaźni w Wiedźminie, no ja pierdolę. Magię przyjaźni w, w, w Wiedźminie, no i ja jebie. Znaczy, jest, żeby to rozwiązali w ten sposób, że nie wiem, że oni kurde magię, znaczy, że oni przyjaźń będą uważali za magię, że będą po prostu y, twierdzili, że przyjaźń jest ważna. Żeby oni to jeszcze w taki sposób rozwiązali, bo to by się jeszcze mogło przyjąć. Ale kurde, y, oni będą nawracać potwory magią przyjaźni, no ja pierdolę, kto to w ogóle wymyślał? Za dużo My Little Pony się oglądało Netflix. Znaczy wiecie, tak szczerze powiedziawszy, to na inne rzeczy, które robił Netflix, to się strasznie wkurzałem, ale akurat z tego to ja się śmieję, ja się nawet nie wkurzam, tylko się śmieję z tego, bo to jest po prostu już do tego stopnia złe, że aż śmieszne. Naprawdę. Do tego stopnia złe, że aż śmieszne. Żeby tak zniszczyć Wiedźmina, nie? To jest po prostu... Ja pierdolę, Winx będą bardziej poważne niż Wiedźmin. Yy, ten od Netflixa właśnie. Bo... Kuźwa. Nie, nie, to jest po prostu... Rzeźnia, no. Ja pierdzielę. Ale nie rozpierdoli mnie taką z tego typa, no bo no kurde no. Mieli, chodzili ze zbrojami w kwiatki i z kwiatkami we włosach. Nie, z tymi kwiatkami we włosach to, to, to będzie totalny cringe, ja pierdolę. W ogóle Wiedźmini to są poważni faceci, tak? To są kurde twardziele, mięśniacy, to kto to widział, żeby tacy ludzie kurwa nosili kwiatki we włosach, no ja jebie. Ja się nie wiem w ogóle od tego, za który facet nosi kwiatki we włosach, to dziewczyny tak robią, ale faceci, no kurwa. To w sumie jakby Ciri miała kwiatki we włosach, to by nie narzekał nawet, no to byłby taki fajny. Ej! Co wy odpierdalacie? No, jakby Wiedźmini nosili, znaczy, Jezu, nie Wiedźmini, tak gadam, jakby Ciri nosiła kwiatki we włosach, to by w sumie nie narzekał, no to byłby taki fajny aspekt, nie? To by jeszcze też jej dodawało dziewczęcości, ale... Ja pierdzielę... Wiedźmini poważni faceci, no chyba sobie ja, ja już Netflix zrobię, naprawdę. Bo to już naprawdę, no... Z jednej strony wiadomo, to jest za ostre, ale z drugiej strony tak śmieszne, nawet, nawet nie potrafię być na to zły, ja po prostu się z tego śmieję.
W ogóle to ten gość tak napisał, że już nie wiadomo co płakać się śmiać. No jeśli chodzi o mnie, to ja się będę śmiał na pewno. A sobie też nawet by tego kuźwa z ciekawości nie obejrzeć. Żeby po prostu zweryfikować to, jakie to będzie gówno. Tylko, chcia nie, dobra, nie, dobra, nie zrobię tego, bo bym musiał Netflixa wykupić, a nie chcę naprawdę takiego ścierwa mieć i nie chcę również płacić za oglądanie ich filmów, więc dobra, jednak tego filmu nie obejrzę. Bo naprawdę nie zrobię czegoś takiego, nie, nie wykupię sobie Netflixa. I również nie będę płacił za oglądanie ich filmów. Nie ma takiej opcji. W ogóle jak oni to sobie wyobrażają? No bo ten koleś też zrobił totalną bekę z tego i napisał coś w stylu C O, z tych potworów to oni wykopią klejnoty harmonii. <laughs> Kurwa, klejnoty harmonii, ja pierdolę. Ciekawe, kto takim elementem będzie. Bo jest naprawdę, no oczywiście wiadomo, nie będzie Geralta i reszty, tak, ale jak ich sobie wyobrazić w takim wydaniu, no to zgadnijcie, kto by co mógł reprezentować. W sumie tak, mamy Lamberta, mamy Eskela, mamy kurde tego Vesemira, mamy Geralta. Nie no, jakby tam jeszcze dodać tego Wiedźmina i Ciri by tam jeszcze dodać, no to kurde. No mogli sobie sobie stworzyć te klejnoty harmonii, tak? Ale to by było totalnie, totalnie bezsensowne. No już widzę, jakby Geralt miał repre- reprezentować magię, nie? To jest... <sighs> Ja pierdolę. Tak, Geralt byłby magią, pewnie, bo główny bohater. Lambert co? Lambert by śmiech chyba reprezentował, bo jest najbardziej zabawny. Yy, ale kto, kto reprezentowałby dobroć? Bo to wątpię, że ktokolwiek by się nadawał na rolę Fluttershy. Nie, nie, to jest po prostu... Ale wiadomo, oni, no, oni oczywiście na sensie nie będą głównymi bohaterami, oni na sensie nie zostaną ocernieni. Nasi Wiedźmini z Kaer Morhen, to chociaż tyle dobrego, ale no innych Wiedźminów też sobie w tej roli totalnie nie wyobrażam. Naprawdę, Netflix nie ma w ogóle podejścia do e, fantasy, bo zniszczyli Wing, zniszczyli Wiedźmina.
A wielka szkoda, bo wiecie mi to wiadomo, że jest potencjałem na serial, na książki kolejne, na gry. Yy, Winx, Winx nawet mimo wszystko też, no też by się tam coś dało wykrzesać z Winx. Naprawdę można by było stworzyć nawet jakiś dobry film na podstawie Winx albo grę nawet. Gdyby tylko jeszcze bardziej rozwinąć charaktery tych Winx naszych. Yy, I też no uniknąć takich momentów, gdy zachowują się jakoś wielce głupio, jak to, to czasami jest w tej bajce. Bo czasami jednak przeginają. Dałoby się coś z tego wykrzesać, no ale na chwilę obecną wątpię, że ktokolwiek będzie mógł coś takiego zrobić. No a Wiedźmin jest tu totalnie zepsute, no ale dobra, ja w tym momencie kończę, to będzie na tyle, na razie.